Fuck out of here. Artist.
Czekaliście na tą nutę. Ja oczywiście też.
Breathing fast through blister Avalon, the sky cruel torch and aging autobahn.
Mój gang napada. Mój gang tu strzela. Mój gang. Mój gang tu napada, mój gang tu strzela. Mamy te pitbulle, mamy te pitbulle. U, wóz podjeżdża na bank. Napada mój gang, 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 gang. Mój gang tu strzela, mój gang ma pitbulle, mój gang tu zabija. My się tu nie boimy niczego, my się tu nie boimy niczego. Zaciśnięte pięści wchodzę na bank, mówię dawaj mi kasę, bo jak nie, nie, to zaczadzę was gazem, gazem. Pistolety przygotowane i uziki już strzelają. Ja tu napadam z mordami, oni za mnie trzymają. Mój gang tu napada, mój gang tu strzela, mój gang ma pitbulle. Podjeżdżamy tu pod bank, my się nie boimy. Raz, raz, raz. Wystrzelony już pistolet, a naboi brak. Policja tu podjeżdża, zapomniałem ma pakacza razy dwa. Mój gang tu strzela, mój gang ma pitbulle, mój gang tu zabija. Nie boimy się policji, zaciśniętą pięści ja tu wkraczam, bo to rata stacja, bo to rata stacja. Mój gang Clean Master dwa. Pam, pam, pam. Mój gang tu napada, mój gang tu strzela, mój gang ma pitbulle. Strzelamy uzikami, zaciśnięte pięści, ja tu wkraczam.
Song as I feel.
Będzie gruba zemsta, wkraczam tu i let's go. Mój gang ma pitbulle, mój gang tu strzela, mój gang ma uziki.